Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcineczku z serii M P G. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli mogę o to was prosić. Jeżeli nie macie ochoty mi zostawiać łapki w górę i subskrypcji, oczywiście to zrozumiem, bo to jest wasza wolna wola. Jeżeli zostawicie mi suba i łapkę, naprawdę będę się cieszył. Jeżeli mi nie zostawicie, to okej, w porządku, nie mam problemu, widzowie. Jeżeli nie chcecie, to okej. Okay. Ale w dzisiejszym odcinku, widzowie, powróci nasz kombajn z naprawy. No trochę siedział, wiecie, też troszkę odcinków z M P G nie było, no bo kombajn był w naprawie, więc co miałem tu wam <laughs> tak szczerze nagrywać, widzowie. Ta prasa też mi się trochę zepsuła, teraz trochę ją naprawiłem przez te ostatnie kilka dni. Wiecie, z tymi łańcuchami coś było od klapy, ona później przestała odbijać.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
I teraz jako tako ją naprawiłem. Ja po tym sezonie trzeba będzie sprzedać, jeszcze ten sezon yy, porobię tą prasą Sipmą. Za niedługo powinien być też gostek, bo dzwonił, że już jest niedaleko z tym bizonem. Widzowie, no tam trochę za to naprawę wyszło, jeszcze mi nie mówił ile, więc będę musiał do domu pójść przygotować pieniądze. Mam wypłacone pieniądze, tak szykuję się na koszt koło dziesięciu pewnie tysięcy, bo z tego co tam mi dzwonił przez telefon, to jakieś kamienie, nie wiem, on, jakieś kamienie tam się dostały, on to wszystko powypierdzielał, jakoś pogięło tam to wszystko, więc czekajcie, czy ja coś tu słyszałem? Coś pojechało? Czekaj, to ze stodołę trzeba pójść. Także w końcu cieszę się, że Bizon wraca, możemy... O, o, jedzie już, zobaczcie. Bizon już, kurczę, do nas wróci, mam nadzieję, że wszystko dobrze działa. Opowiem mu, że... A dobra, on wie, że tu na łąkę może wjechać, to bez problemu. I Bizon powinien już wszystko dobrze działać, więc możemy z usługami też niedługo ruszać. Widzowie, to co u mnie zostało, trzeba pokosić jak najszybciej. Będę siedział od rana do nocy, będziemy to kosić i zaczynać troszkę z tymi usługami. Siemka! Siemaneczko!
Dobry.
Jak tam zdrów...
Dobry, Janusz.
Jak tam zdróweczko?
No, słuchaj, dobrze.
Yy, a słu...
Ale z tym twoim bizonem to żebym się uchodził.
No to tak jak właśnie mi mówiłeś, że z tym Bizonem to kurde ciężko było, nie? Że roboty były od...
No, trochę tam, trochę, no.
Ale ty słuchaj, a mam do ciebie pytanie, bo to właśnie co tam młócarnia ta nie działała, to okej. A to, że on gaz, to co tam było? To ty mówiłeś jakieś filtry pozapykane, że dlatego on się...
No to ta, to od paliwa.
Że on się... Że od paliwa pozapychane i dlatego on gaz dusił się i to tak wszystko, że zbiegło się w czasie.
No ale to było ty, a jakie ty tam paliwo lałeś, powiedz mi?
Ty, no diesla zwykłego ze stacji kupowałem i...
O, ale to powiem ci, może wiesz co, musisz chyba z innej stacji kupować, albo niech ci przywożesz coś, bo to wiesz co, masz muł, no.
To może ze złej stacji, bo wiesz gdzie ja kupowałem? Ty, ale wiesz... Teraz się przypomniałem. Ale powiem ci tak, przypomniałem sobie, bo ja od takiego chłopa, nikomu o tym nie mówiłem, kupowałem, on z koparek, słuchaj, spuszczał. I ja od niego po cztery złote kupowałem, po taniości.
Kurde.
Za litr.
A to może przez to, bo to słuchaj, normalnie błoto aż tam było.
Ja niby, wiesz, przy, przez sitko je zawsze ten, tam nic w sumie nie było, tam czasami coś się... To może i dlatego, że to jakiś... Może on wody ty dolewał do tego, co?
Ty, wody to nie raczej, ale to jakieś brudne strasznie paliwo.
A może, o, a może olej dolewał, żeby to kurde jakiś spa przepalony, żeby to wiesz, żeby więcej tego było tam trochę.
A może, może, bo to aż taka czarna smoła była.
Tam wiadomo, kurde?
Czarna smoła aż była.
To pewnie i tak be... Już ja więcej. Zostało mi za dwadzieścia litrów jeszcze tego, ja to wypierdzielę, bo jeszcze Ursus mi padnie.
No, a poczekaj, tylko ja tutaj skoczę sobie do tego, do, do ciężarówki, bo muszę na telefon odzwonić. Dobra, bo tam kurde dzwonią.
Dobra, dobra, spoko.
Czekaj, trzydzieści sekund dosłownie.
Dobra, w porządku. Yy, widzowie, zobaczmy sobie w tym czasie tego bizonka. No kurczę, no brudny wiadomo, no to, że mi go nie będzie widzowie czyścił. Troszkę jest upieprzony, ale to nic, to nic, słuchajcie, nie znaczy. Ważne, aby on pracował, aby ten silnik chodził jak zegareczek. Yy, I, i co? No i powiem wam, że no kurde, jestem strasznie zadowolony. Strasznie, w końcu ruszymy. My przetestujemy na pewno go dzisiaj, czy działa, no bo musimy to przetestować. Yy, mam nadzieję, że nawet na jego oczach to przetestujemy, żeby w razie jak coś, to żeby mi nie uciekał, żeby go znowu zabierał.
A żeż z tymi ludźmi cholernymi, naprawdę.
To wiesz, to co chwilę te telefony, kurde, no to to...
Nie, ale to dzwonią i dzwonią, a teraz to nie odbiera, jak do niego dzwonię.
No ta, dobra, słuchaj.
Pierdzielę, w ogóle blokuję numer.
Mogę zjechać nim?
Ta, pewnie, no. No trzeba wytestować.
Czekaj, to ja nie...
Ja ci ogólnie powiem, Jarek, że ten...
Albo odpalił na raz.
Mm. Bo ja tam trochę też tego paliwa swojego wlałem, tam pięćdziesiąt litrów ci wlałem.
pięćdziesiąt litrów?
No to tam trochę powinieneś pojeździć.
Ja pierdzielę, to słuchaj, to ja ci oddam za to pieniądze.
Nie, no to już spokojnie, to tam wiesz, wszystko w, w koszcie jest naprawy jakby.
No dobra, to pewnie koszty naprawdę to co.
Filtry masz wymienione, olej też ci od razu wymieniłem. Filtr oleju też tam ci wymieniłem.
Dobra, poczekaj, ja tutaj może... To dobrze, żeś pozmieniał to wszystko, bo to...
No i, i ten kamień, ale ci powiem, ten kamień to taki kurde, może z osiem dziesięć kilo, taki kurde jak mój łeb.
Co ty gadasz? Toż taki tam się wpieprzył, jak to wciągnęło?
No. No nie wiem jak to, ale to powiem ci, on ogólnie był pokruszony strasznie.
Okej, a dużo, a, du a dużo tam to pogięło wszystkiego?
Pokruszony. Strasznie, strasznie pogięło, ale ja ci powiem, posiedziałem nad tym, no tak naprawdę cały czas jak stało u mnie, to myślę, że osiem dziewięć godzin to najmniej pracowałem.
O ja pierdzielę, to i będzie koszt duży.
Rekordowo to siedziałem siedemnaście godzin jednego dnia.
Ja pierdzielę, kurde, to mi ci aż szkoda, słuchaj.
No bo nie, bo ja chciałem już tam koszty zminimalizować.
No.
Yy, na części to mi poszło osiemset złotych tam niecałe. Bo ja też tam zniżki mam duże, ale ci powiem, jakbyś samemu te, jakbyś samemu te części kupował, to dwa i pół tysiąca.
Okej, okej. No ja wiem. Dwa i pół tysiąca, ja pierdzielę.
No ale dla mnie one były osiemset. No i ja siedziałem, wiesz, tu młotkiem podgiąłem, tu pilnikiem przyskrobałem, tu lekko o ząb oszlifowałem.
No ja rozumiem.
I to wiesz, i tak wyszło, że tam ja wszystko tu poszlifowałem, tu podgiąłem, podgiąłem i, i wszystko jest dobrze, nie?
No to dobrze, to słuchaj, to całe szczęście, bo Eee...
Ale jeszcze dobrze, że ten, yy, powiem ci, że dobrze, że właśnie wtedy na tą rurę wydechową usiadłem, bo dzięki temu mogłem, yy, dzięki temu mogłem jakby lepiej zbadać problem, yy, bo jeszcze tam yy, lekko gruchotało przy silniku, bo miałeś tam dwie śrubki od, od takich yy, mocowań poluzowane, wiesz?
No. Okej. O, to widzisz, to dobrze, że to sprawdził, ty. A dupa ci nie roz...
No, znaczy dobrze, że na tą rurę usiadłem.
A za przepraszam, du... dupa ci nie rozbolała od tego siadania na tą rurę?
A co, ty to wiesz, już jak tyle lat w zawodzie pracuję, to wyćwiczony.
<laughs> Ja... Dobrze, dobrze, już ja nie chcę ten szczegółów znać. Słuchaj, a to może byśmy na polu jakoś przy... przetestowali, czy coś, czy to... Poczekaj, a może najpierw włączę tą młócarnię, czy to...
Nie.
A poczekaj, trzeba...
No kurde, chodzi. Teraz to byś mógł nawet kukurydzę tym młócić, chłopie.
A ło, ty! A ło, wszystko działa!
A, chodzi lud.
A tu o tego, poczekaj. Wszystko... Kurde, to ty jesteś... Złota rączka!
No, trochę się wiesz, no.
Ja... Te noże, wszystko.
Nachodziłem przy tym.
No żeś się nachodził, a słuchaj, to teraz takie najważniejsze pytanie, ja go zgaszę. Ile? Słuchaj. Za to robotę.
No myślę, no co, jakby cztery tysiące było, to nie będziesz skrzywdzony?
No coś ty, nie, no słuchaj, cztery to za mało. Ja się informowałem, nie, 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 słuchaj.
Nie!
Cztery to za mało, ty mnie podlicz tak normalnie, bo żeś mnie i tak wziął poza terminami. Podlicz mnie normalnie, bo cztery, ja się informowałem, ile takie coś kosztuje, jak kamień wleci.
Ja wiem, ale to wiesz.
I pognie to wszystko.
Nie. Ale wiesz, ja tutaj wszystko zrobiłem tak naprawdę samemu.
Ja wiem, ale to twoja robota kosztuje.
Ci mówię, na części tylko osiemset złotych poszło, także jakby cztery tysiące to będzie dla mnie w porządku, naprawdę.
Wiem, wiem. Su- nie, słuchaj, to trzeba się na tym znać. Policz nienormalnie, za te paliwo podlicz, bo to nie, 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 ja się na takie coś...
To już paliwo też jest w tym.
Słuchaj, to nie, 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 bo ty cenisz swoją robotę, a to za mało cenisz. Ty żeś przy tym tyle siedział, po nocach żeś nocki zarywał, policz mnie normalnie, wiesz. Bo ja się głupio będę czuł.
Słuchaj, cztery tysiące, kiedy mnie na flaszkę jeszcze zaprosisz i będziemy kwita.
Dobra, poczekaj, pójdę po pieniądze tylko, dobra? Poczekaj chwilę.
Dobra, no.
Widzowie, cztery tysiące to jest za mało, o nie, cztery tysiące to jest za mało. Ech, za mało mnie podliczył, tak wam powiem szczerze. <coughs> O, przepraszam was mocno, ale tu się wchodzi do chałupy, to kurwa jakoś to... Tak, tak jest. E, wszystkie drzwi potwierane, powiem wam, że nie mam głowy nawet, pani Janina w więzieniu, ale mam już, widzowie, na to plan. Ja po prostu przez te ostatnie dni chciałem wam o tym powiedzieć, dopóki jest tam ten e, koleżka, to ja wam powiem teraz w domu, o co mi chodzi. Słuchajcie widzowie, e, mam na to plan, jak z panią Janiną. Ja załatwiłem adwokata i tak dalej, ja z adwokatem gadałem, że to będzie ciężka sprawa, że to wszystko będzie ciężkie i ja tego nie mogę tak zostawić. Jeżeli pani by nawet poszła do Janina do więzienia na, na rok, na dwa, wyobraźcie sobie na rok, że pani Janiny rok by nie było na kanale. Wyobraźcie to sobie widzowie. To jest po prostu nie do pojęcia. Dlatego mam troszkę znajomości, wiecie, łysy, gruby, na pewno starsi widzowie pamiętają. Mam troszkę tych znajomości. E, powiedzieli mi co i jak, niestety akcji nie możemy zrobić grupą.
Tylko, bo oni nie chcą się na to narażać, bo to jest gruba akcja, więc mogę to zrobić tylko ja. I szanse są pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Widzowie, mam wszystkie systemy, yy, mam kody do systemów, mam kody do otwierania bram. Yy, wiadomo, tam są strażnicy i tak dalej. Ja musiałbym się podać za strażnika, mam, bym miał nawet fałszywy yy, dowód strażnika, że ogólnie to jest tak rozplanowane. W następnym odcinku myślę, że wam to wszystko opowiem szczegółowo. Kody strażnika, mundur, wszystko bym, widzowie, miał, że jestem nowy, przyjechałem z jakiejś jednostki, tam dowiedziałem się, że tam, gdzie siedzi pani Janina, w nocy, tutaj jest takie mniejsze więzienie, że w nocy jest tylko jeden jakby strażnik i on pilnuje tego wszystkiego, więc tego strażnika by było trzeba jakaś, jakoś omamić, podać mu jakiś gaz czy coś, żeby on zasnął i wtedy panią Janinę można by było szybko ewakuować z tego więzienia. Jak pani Janina by wróciła, musielibyśmy troszkę zmienić jej wygląd, zabrać ją do fryzjera i tak dalej, żeby przez jakiś czas miała inny wygląd, żeby to po prostu była jakby troszkę też inna osoba. Pani nie byłoby trzeba też załatwić taki papier, widzowie, żółtych papierów w razie W, jakby coś tam kiedyś się yy, yy, zadziało, to żeby po prostu nie mogli wsadzić do więzienia, bo po prostu wiecie, że po prostu z tego tytułu. Opowiem wam to jeszcze szczegółowo w kolejnym odcinku, ale na pewno pani, znaczy na pewno pięćdziesiąt na pięćdziesiąt będą procenty szans, jak się uda, to fajnie, jak nie, to będzie problem, ale liczę na to, że się uda. Dobra, tutaj ja pieniążki wezmę, widzowie, i biorę pięć tysięcy, cztery tysiące za mało, dam mu pięć, to i tak jest za mało, ale wiecie, też nie mogę sobie pozwolić teraz na więcej, bo yy, pani Janinę, żeby uratować, widzowie, na adwokata dużo, z dziesięć koła, z dziesięć tysięcy jakoś poszło. Yy, teraz chłopaków yy, to też będzie kosztować około trzystu tysięcy, żeby oni rozplanowali tą akcję, więc widzowie, duże koszta. Dobra, raz, dobra, tu będzie pięć. Idziemy, zgaszę tylko światło. Oj, poczekajcie, cyk, światełko. Zagaś, damy mu pieniążek. I myślę, że będzie zadowolony. Jeszcze na pole podjedziemy. Zobaczymy co, jak, gdzie on tu jest. O, słuchaj, masz tutaj, trzymaj, to dla ciebie.
Ale to coś za dużo chyba, czekaj.
Nie za dużo, to jest, nie czyli...
Czekaj, przeliczę. Ile tu dałeś?
Dobra, tyle będzie okej. Tyle będzie, to i tak za mało, słuchaj.
Nie, to... Kurde, ale to... Nie, to pięć tysięcy, ja nie chcę, Janek, tyle.
Nie, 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 bierz, nawet mnie nie denerwuj, słuchaj, zrobiłeś robotę luks, Bizon działa, słuchaj, to i tak za mało mnie policzyłeś, chociaż tyle, to i tak jest za mało, ale dziękuję ci za tą pomoc, ja wiesz, też nie chcę, żebyś ty był, żebyś był poszkodowany, ja wiem, że jesteś w porządku w stosunku co do mnie, ale wiesz, ale przyjmij to.
No. Ale wiesz, no. No ale to też tak wygląda, bo ja ci nawet go tu jakoś nie umyłem czy coś, słuchaj, Janek, bo...
Słuchaj, ale to myć to i tak się pieprzy na polu.
Ale nie, bo ja... Ogólnie on w środku tam jest, wiesz, wszystko wydmuchane i tak dalej, on jest czyściutki w środku tą sprężarką, bo wiesz, w środku to myjką nie.
No.
Ale chciałem później umyć, tylko mi się kurde karcher zepsuł, to mi, nie wiem, się spalił chyba, wiesz.
No ja rozumiem, ja...
A mam takiego kurde dużego, taką skrzynię całą, coś tam się spierdzieliło, będę musiał zajrzeć do niego. Ale też chciałem ci umyć, no ale już nie zdążyłem i wiedziałem, że ty się śpieszysz, temu tak przywiozłem.
Mhm.
Dobra, słuchaj, to to jest ten. A podjedziemy na pole, czy ty nie masz czasu teraz?
Nie no, to podjedziemy, no sprawdzimy, nie?
No dobra, to poczekaj.
Zobaczymy do końca.
To nie wiem, czym pojedziesz?
Trzeba...
Chcesz, to ci dam ciągnik któryś, to za mną pojedziesz ciągnikiem.
No to chcesz tu jakąś przyczepę czy coś, może od razu, żeby zboże.
O, ty, masz dobry pole. Tu teraz zaraz i tak do, tu pole niedaleko, więc na skuśkę sobie najwyżej wrócisz później. Słuchaj, ja podepnę ci tego Maseja pod przyczepę.
No dobra, no.
Tam na tym polu to nie trzeba dwóch przyczep.
Dobra.
Ja wezmę tą, wezmę tą mniejszą z tej burty, bo tej większej nie, nie ma co tam ciągnąć. O kurde, na zdrówko.
O, cholera jasna.
Zaleciało ci kurzu pewnie trochę.
Ty, nie, z tej chałupy coś tu leci. Ura, uczulenie.
Z chałupy, no bo tam wiesz, to takie kwiatki rosną. Dobra, słuchaj, to masz tego Masejka.
A,
To weź, dawaj za mną, ja bizonem będę jechał, dawaj za mną. Dobra, widzowie, jedziemy, odpalamy bizona. Będziemy testować, no już się nie mogę doczekać, jak to kurde będzie chodzić. Dobra, cyk. Widzowie, w lewo.
a co ty, Janek, tutaj sam?
Ciach.
Ta kobieta twoja gdzie?
Znaczy to wiesz, to nie moja kobieta, dobra, bardzo koleżanka. Powiem ci, powiem ci wprost, no do więzienia trafiła za pomówienia.
Kogoś pomówiła?
Znaczy ją pomówili, trafiła do więzienia, ale wiesz co, to się na pewno wyjaśni, pewnie wróci, wiesz.
Aha.
Także no taka, no przykra sytuacja, też tak za bardzo nie chcę o tym gadać, bo wiesz, no wiesz,
Na co ją pomówili?
tam, że tam, powiem ci pewnie wprost, tam, że jakieś podobno haracze wyłudzało od ludzi, jakieś tam głupoty takie, ale to powiem ci, że na...
Haha, cholera, Janek, ty.
No daj spokój, stara baba by takie rzeczy robiła, nie?
A to ja, ja, czy, ja czytałem w gazetach coś, że aresztowali jakąś babę, że haracze robiła.
No ale to i to co, ty to, to wierzysz, że taka stara baba by takie coś robiła, jak ona ledwo chodzi? No słuchaj, no to nawet, no...
Ty, no nie. Ale akurat ona taka agresywna czasami się wydawała.
Nie, ale to słuchaj, to i tak mimo wszystko wiesz, stara kobieta, toż to nierealne, żeby ona takie rzeczy robiła, nie? <laughs>
Nie no, akurat na taką skalę, no to jak tutaj w gazetach opisali, to przecież przesada.
No, no to daj spokój. O, zobacz, tu ja podjadę od razu tam. Tam, gdzie skończyło, czy się zepsuł.
No tak tam, tak jak, tak jak tam w gazetach napisali, to kurde, aż przesada.
No przesada, no słuchaj, tak opisali, że to, że to ona podobno zatrzymywała ludzi jako policjant i że, że pieniądze na, jakby na mandaty, no kto by głupi się na to nabrał, nie?
Nie wiem, to... No tak, no i to jeszcze, że niby stara baba, nie?
To już bez przesady.
Policjantka i...
No i że niby stara baba powie, daj spokój. Ktoś nieźle pomówił, ci powiem, wiesz, my w tych internetach nagrywamy.
No ale to, to ja, kurde, widzisz, to wy macie ryzyko, nagrywacie, że te widzowie mogą was na policję podawać.
Tak, to mogło podawać, wiesz, jakieś takie... Ostatnio był też fałszywy alarm w naszym gospodarstwie, e, słuchaj, e, helikopter lądował.
A co ty gadasz, a po co?
Kosi, zobacz, kosi!
No to kurde, no ale jak ma nie kosić?
Ja pierdzielę. O mamma mia.
To chciałem ci gówno, Jaruś je przywiózł.
No toż ty, no to ja wiem, no to ja to, to bym cię nie podejrzewał wcale.
No chodzi luz. No a ten helikopter do czego przyleciał?
O kur... Słuchaj, fałszywe zlecenie, że komuś tam rękę chyba ucięło, czy coś.
O.
No wyobraź sobie, że tak, takie żarty ludzie sobie robią. Nie wiem, kto do tej pory kto to zrobił, nie?
I co, uwierzyli?
No tam uwierzyli, zabrali ją od razu na komisariat, bo mnie wiesz, wtedy na podwórku nie było, ja do miasta pojechałem, nie?
A.
I zabrali na komisariat i od tamtego momentu już nie wyszła, bo jej postawili jakieś zarzuty jeszcze, proszę ja ciebie, że ona jakieś haracze. <laughs> Jakiś...
Ale to co, Janinę zabrali na komisariat za to, że rękę?
No! Tak, że niby, że ona fałszywe z, z jakieś, wiesz, zeznanie, znaczy, jak to, że fałszywy telefon wykonała, wiesz, na... No i tam jakiś, że youtuberów nie lubił policjant, nie? Też nienawidził youtuberów i on powiedział, że ją aresztuje.
A, bo widzisz, bo ludzi dupa boli, że wy pieniądze zarabiacie w internecie.
Tak, to też o to mu chodziło, że no normalnej rob roboty się wziąć, nie? A ten. A co, my normalnej roboty nie robimy? No zobacz, no bizonem się kosi, kurde, co chwilę przy tych krowach się chodzi, no to daj spokój.
No ale to ile upracować się trzeba czasami.
A no to przy krowach to sam wiesz ile. No masz tych, trochę tych krów u siebie. To sam wiesz ile to schodzi.
To ja to tam mało, to wiesz.
No mało teraz, kiedyś więcej miałeś, jak tam jeszcze ojciec się zajmował tym, ale no to...
Ja to ci powiem, bo ja teraz to też mniej trochę w gospodarkę, bo ja się tą mechaniką bardziej teraz zacząłem zajmować, bo
No ja wiem, ja wiem, no toż kurczę, no toż...
coraz więcej tych zleceń mam, a wiesz, yy, już mniej czasu na to, żeby tam obrabiać pole.
No... No tak, no ale słuchaj, no to to powiem...
Bo powiem ci, że jeśli chodzi o pieniądze, to lepiej wychodzę na tym, na tej mechanice, jak na gospodarce.
No to wiadomo, wiadomo. Oczywiście, no toż... Pewnie, że, pewnie, że lepiej, kurde, jak tam masz dużo klientów, bo ty akurat dużo masz, tam do ciebie dużo ludzi przychodzi. No to masz na pewno jakoś tam, jakiś tam przychód z tego. Wiadomo, nie, nie, za darmo nie robisz.
No, ale ja to też, ja to jestem też taki, że wiesz, ja nie lubię tam za bardzo ludzi kasować.
Ja wiem, ty nigdy, ale to wiesz, to sam siebie oszukujesz, ci powiem, bo kurde, byś ty za te swoje roboty tu mógł brać dużo więcej. Bo dobrze robisz, kurde, masz dryk, a za mało bierzesz.
Tylko wiesz, ja też wychodzę, ja też wychodzę z założenia, że jak, jak wezmę od kogoś mniej, to też do mnie wróci, nie?
Ja wiem, ja wiem. No ja też tak mam, ci powiem, ja tam też nigdy nikogo nie chcę oszukiwać, nie? Ja nie jestem jakiś chytry na te pieniądze.
A ja, ja tam sobie, ja tam sobie dorobię, wiesz, żeby jedzenie mieć i, i nie muszę nie wiadomo czego.
No tak, tak. Ja też, słuchaj, nie jestem jakoś chytry na te pieniądze, bo to ci powiem, że... Pieniądze są, ale to nie jest najważniejsze, powiem ci. Najważniejsze to jest...
A to Jarek, ty będziesz jechał teraz na jakieś inne pole?
Wiesz co, jeszcze bym na pewno podjechał gdzieś, no.
To chcesz, to ci bym podstawił ten jeszcze ciągnik z przyczepą, bo ja to mi powiem, musiałbym spadać, bo kurde, jeszcze mam tam do roboty.
Dobra, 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 spoko, spoko, nie ma problemu.
No, tu już chciałem, żebyś tu dokończył, to ci podstawię akurat w drugie miejsce.
To wiesz co?
Bo ja tam nie wiem, gdzie ty masz te pola, to za tobą pojadę.
Wiesz co, ja bym ci wysypał to... Tylko kurde, co my tu kosili, ty mnie powiedz.
No jak to co?
Ym, jak to co wykosili? No to jak ty się taki farmer, to się znasz.
No, to, no, to, no a to co, ty nie wiesz?
No wiem, no toż chłopie.
No pszenica przecież.
No ale to słuchaj, byśmy podjechali. Teraz byśmy, to by było trzeba i tak zostawić, bo to, to my będziemy jechać na...
Tak na oko to tu z półtorej tony jest.
Z półtorej tony tu?
No.
Trochę też się ukosiło, nie? Teraz, wiesz co, powiem ci tak, jak chcesz, to zostaw mi na podwórku, bo ja i tak sobie sam będę musiał podjechać, wiesz? Bo ja i tak na, na tym kawałku to nie wiem, czy zbiornik nawet będzie tam, gdzie będę jechał, więc to odstawisz mi na podwórku, to od razu sobie wsiądziesz, pojedziesz.
A. Dobra. Dobra, no to ja... To ja już no wiesz tu sobie. A mogę tam na tej łące wy- zawrócić czy cofać? Jak to tam wygląda?
Yy, na łące.
No chodzi mi o to, że wiesz, tym lawetą.
Masz! Słuchaj, na spokojnie sobie tam zawróć, jak ci będzie pasować, tam nie cofaj nigdzie, zawróć sobie na środku nawet łąki.
Nie, bo to wiesz, ta laweta to długa, to tak niewygodnie cofać.
Ja wiem, zawróć sobie nawet na środku łąki i tam się nie przejmuj tym, bez problemu.
Dobra, no. A tutaj ten rzepak to twój? Kurde, ładny.
No właśnie, powiem ci tak, miałem to zostawić na inny czas, a i widzom nie mówić, bo teraz nagrywam, nie? Ale i widzowie, tak, już można powiedzieć, że ten rzepak jest mój, będziemy go na pewno kosić pewnie w następnym odcinku, bo wiecie, rzepaki, no to trzeba jak najszybciej.
A, no.
On i, i tak pewnie poblatywał trochę, więc będziemy się tym zajmować. Trzeba tylko ten stół do rzepaku ogarnąć, ja pożyczę od kogoś. No i będziemy, będziemy to kosić, widzowie. Więc yy, dobra, tutaj zostaw to.
A to, to teraz ruszasz na jakieś pole?
Co?
Ruszasz teraz na jakieś pole już?
Yy, no będę ruszał zaraz, wiesz? To ja tylko się z tobą odwitam i...
Dobra.
O kurde, przypieprzył.
To ja tu zos- zostawię i, i bym pojechał, kurde, bo...
Dobra, to poczekaj, to ja się z tobą bym odwitał tylko.
Tak, tak może stać, zobacz?
No, może tak stać, może być, niech będzie. Dobra, słuchaj, dzięki.
Dobra. No, to trzymaj się, dzięki też.
Jak coś by się działo, to będę dzwonił, nie?
Dobra, no.
Dobra, na razie.
Dobra. No, siema.
Siemka.
Trzymaj się. I tam, żeby nic się nie psuło.
No, trzymaj się. No, dzięki, siemanko. Widzowie, dobra, to się damy do Bizona i lecimy na kolejne pole. Widzowie, jesteśmy na polu, odpalamy. Tutaj mam ten taki malutki kawałeczek, także wjeżdżamy sobie. No kurde, ten bizon chodzi, no bo powiem wam szczerze, jak aż miło, naprawdę, aż miło. Tu poprzeczniak sobie trzasnę, no, przepraszam widzowie, bo tutaj takie delikatne te. Aż miło, no zobaczcie, tej słomy też troszkę będzie w tym roku, chociaż myślałem, że słoma będzie lepsza, ale nie jest, nie ma aż takiego wow, tak szczerze, nie ma wow. Bo z tych bel, ja myślałem z tego po, pola koło domu, co pani Nina będzie się tam budować, myślałem, że tam będzie dużo więcej bel, a wyszło, no, <laughs> to to kilka, nie? Więc yy, powiem wam tak, no ale mimo wszystko i tak mam tych pól dobrze w tym roku, to tak wszystko rozplanowałem, widzowie, że, yy, że tych pól jest dużo na słomę. Ja nie, nie posiałem żadnego rzepaku w tym roku, bo przemyślałem sobie, mówię, to może będę chciał krowy dokupić, yy, może będę chciał yy, jakoś na jesieni, kurczę, ten chlewik pobudować na kilka świnek, bo też bym chciał kilka świnek swoich mieć, yy, gdzieś tam na tej łące może by się udało pobudować, to mówię, kurde, no tych bel musi być chociażby w zapasie, można to sprzedać komuś, czy się z kimś wymienić. Na obornik to raczej nie, bo obornika to wam powiem, że ja mam pod dostatkiem, pod dostatkiem aż musiałem, wiecie, na łąkę wywozić albo tam na te pole.
Więc obornik akurat nie, ale na coś tam zawsze można się wymienić. Nawet niektórzy się wymieniają, widzowie mają dużo trawy, komuś tam zostaje, nawet się za trawę wymieniają, więc powiem wam, że yy, lepiej jak jest za dużo, niż by miało być za mało, żebym ja miał się martwić, tak jak kurczę poprzednim, o kurde, tu mijaka zostawiłem, aż tak jak w poprzednim sezonie, że musiałem jechać i od chłopa kupować, bo kupowałem widzowie bele, no wiecie, ja tak wystartowałem z grubej rury, te mm, krowy kupiłem, a słomy nie miałem, więc musiałem kupować. Ale no, no trudno, teraz już jestem, będę zabezpieczony na pewno i nawet jak to uda się, to kurde świniarnię, można tak powiedzieć, no po prostu ten chlewik zbudować jakiś taki malutki, wiecie, tam na kilka świnek. Ja nie chcę na razie dużego jakiegoś, bo ja chcę głównie tymi krowami się trochę zajmować, też mleko, wiecie, i tak dalej. Być może kiedyś przebudujemy też tą oborę na jakąś większą, widzowie. Będziemy się rozrastać powoli, wiadomo, bo ciężko tak wszystko od razu, wiecie, żeby mieć pod dostatkiem. Ale powolutku, na spokojnie będziemy to ogarniać i... No i będzie luksus, i będzie luksus, widzowie. Na razie wszystko jest dobrze, tylko wiecie, tak jak z tą panią inną, no będę ze trzydzieści tysięcy na jak nie czterdzieści, jak nie pięćdziesiąt, bo to różne koszta mogą dojść po drodze. Też chłopaki może będą chcieli jakiś dodatkowo, wiecie, premię jak się uda, no wiecie jak to jest z tymi gangusami, nie? To różnie może być, ale widzowie, ja nie jestem wcale lepszy. Jak słyszycie ten dźwięk, to możecie powiedzieć, o co chodzi. No właśnie. Z tego się nie ruszam, bo to widzowie różnie tu może być, nie? Różnie widzowie może być tutaj na tej wiosce, wiecie, różni ludzie są. Yy, lepiej się bez takich rzeczy nie, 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 nie ruszać. Yy, no ale zobaczcie, bizonik chodzi. Ile w tym zbiorniczku? O kurde, na tym polu dobrze sypie. O, fajnie, fajnie, tu będzie, o dobra, to będę zapierniczał zaraz tu, ale to dobrze, to niedaleko, to tylko tyle, co podlecę po przyczepę. I tu się dokosi, zobaczcie widzowie, be, dobrze nawet sypie, tak szczerze, no jestem zadowolony. Szkoda, że pani Niny nie ma, zobaczcie widzowie, muszę wszystko sam teraz ogarniać, no jest mi bardzo przykro, ale nie będę już tam nie zgadał. Będzie dobrze, będzie dobrze, ja jestem dobrej myśli. Janina musi być uratowana, tylko po prostu mi jest pani Niny szkoda, że ona musi tam jeszcze teraz siedzieć i się męczyć, bo już trochę czasu tam jest, może nie jakoś długo, ale troszkę jest w tym areszcie. Nie możemy dopuścić do sprawy sądowej, bo jeżeli sprawa sądowa będzie, widzowie, nie możemy do tego dopuścić. Spra- musi ta akcja być wykonana przed sprawą sądową. Sprawa sądowa, jeżeli by była i by prawdopodobnie, tak gadałem z adwokatem, on nie chciał tego pani nie mówić, żeby pani nie denerwować, ale że wszystko sobie obmyślał i tak dalej, ułożył, że chociażby nawet na dwa lata jakoś by poszła siedzieć, a pani Nina by tego nie przeżyła, widzowie, pani Nina by nie przeżyła tego. I co najgorsze, z tego aresztu tymczasowego, z tego małego aresztu, by została przeniesiona do tych, do tego większego, a tam jest strażników od cholery. Tutaj z tych informacji wiem, że jest zawsze jeden tylko w nocy. On to wszystko pilnuje, to jest taki dodatkowy areszt tymczasowy i tam siedzą tacy, co jeszcze czekają właśnie na rozprawę.
Więc z tego jest opcja. I nawet powiem wam, że już kiedyś była sytuacja, że tam stamtąd ktoś spieprzył, nie? Że tak, a z tego co wiem, oni systemów nigdy nie zmieniali i tak dalej, więc powinno to się udać, widzowie. Także w następnym odcinku powiem wam na pewno o tym coś więcej i będą przygotowania. No i będzie, będzie akcja, także trzymajcie się, do następnego. Na razie.